Wenn es lädt, dann muss man immer so lange warten. Ich will nicht warten!
Tę legendę pamiętają wszyscy. Wydawało się, że król Kupa opuścił grzybowe
Kluchy, kluchy, leniwe.
Produkty z Biedronki polecają się na obiad.
Codziennie niskie ceny.
Rozmów. I tak co miesiąc.
Telekomunikacja Polska. Bliżej.
Bo do Polski już dotarł front atmosferyczny i spodziewamy się większej ilości oczywiście wilgoci, a także opadów. Co prawda, żeby oczyścić powietrze z pyłków, nie
Smaczna i prosta.
Pełnią usługę, czy też ich urzędy skarbowe, wtedy mamy dwadzieścia dwa procent.
Czyli zupełnie bałagan kompletny.
Tak, Kompletny bałagan i to jest, to już tak trwa, no powiedzmy ponad rok i właściwie ciągle.
Co w tym jest przyjemne?
Europy, a najcieplej, wręcz gorąco, we Włoszech a oraz w Grecji. W nocy w Polsce nadal mroźno, choć mróz trochę mniejszy niż ostatnio.
Pat i kot, kot i pat, pat i kot, przyjaciele od lat. Ledwie świt zabłyśnie, z torbą pełną.
Popularnością cieszą się minivany. W tej fabryce będziemy świadkami narodzin minivana. Pierwszym etapem jest montaż przedniej części szkieletu składającego
Naturalny smak świeżych dań z ryb przygotowanych z soczystych filetów najwyższej jakości w złotej i chrupiącej panierce. Smak i aroma.
I tak co miesiąc.
Telekomunikacja Polska. Bliżej.
Na takie przekwalifikowania zawodników grających ofensywnie, zawodników z linii pomocy, napastników, którzy później sprawdzali się na pozycji ostatnich stoperów, wykorzystując swoje doświadczenie. No ale dzisiaj dla Tomasza Wieszczyckiego takich sześć
Witaj w szkole, Dexter.
Dzień dobry, pani Wolfberg.
Cześć, Dexter.
Witam.
Witaj w szkole, Dexter.
Miło cię znowu widzieć, Dexter.
Witam was, dzieci, w nowym roku szkolnym. Dziś zaczniemy lekcję od pytania. Słucham?
Odpowiedź brzmi wodór.
E, e, tak?
dziewięć trzy. Zamów plan T P sześćdziesiąt minut za darmo i ciesz się godziną bezpłatnych rozmów. I tak co miesiąc.
Telekomunikacja Polska. Bliż.
A, SpongeBob to chyba jedyny koleś, który się bawi z meduzą.
Pozycja dla małych i bardzo dużych dzieci. W ten wszechświat fantazji wypełniony najpiękniejszymi bajkami na dobranoc startujemy w T V P Kultura o dziewiętnastej pięćdziesiąt. Uparty dziewięciolatek chce odnaleźć
Zadzwoń dziewięć trzy dziewięć trzy. Zamów plan T P sześćdziesiąt minut za darmo i ciesz się godziną bezpłatnych rozmów. I tak co miesiąc.
Telekomunikacja Polska. Bliż.